Cześć wszystkim! Dziś pokażę, jak zmienić kraj w Google Play. Wchodzimy na stronę Google. Można też przez telefon. Wpisujemy Google Payments. Centrum płatności. Wchodzimy. Tu się logujemy na konto Google. O, to ten. Ten chce. Dalej idziemy do ustawień. Gdzie kraj lub region, klikamy Nowy profil płatniczy i kontynuuj. Wybieramy kraj, klikamy kontynuuj i wpisujemy adres. I mamy nowy profil z nowym krajem lub regionem. To wszystko. Z Wami był. Trzymajcie się.